Biedronka, ach Biedronka, codziennie ceny w kosmos. Bezzapachowe perfumy firmy F M F. Koszt pięć przecinek pięćdziesiąt pięć, w tym sto procent V A T. Płyta zespołu Sil Plus wydrukowany autograf Piotra Kapochy. Piosenki takie jak Pokaż się kordę mać, Jak matoła głos, czy też Światła bledną. Opakowanie do kopna osobno, szukaj w kioskach i salonikach prasowych. Keylogger do Metina dwa w paczce, którą trzeba samemu odebrać z oszołomu. A to ty, nie działa na Windowsie X P i na innych oprogramowaniach również. W dodatku bryloczek ze skrzekiem. Koszt pięćdziesiąt złotych monet i futro ze słonia. Długopis bez wkładu, który pisze na biało. Właściwie to pisze na niebiesko i ma atramentu żółty kolor czerwonego. Promocja. Teraz tylko dwadzieścia cztery przecinek dziewięćdziesiąt i pół plus koszt przesyłki do Biedronki. Po odbiór należy się zgłosić pod most Golden Gate. Okulary przeciwsłoneczne bez szkieł. Poprawiają widoczność. I wzrok też. Są w kształcie niebieskiej wiewiory oglądającej w telewizji mecz piłkarski. Koszt to dwa złote i trzy euro. Tomy wierszów o rzeczach różniących się niczym. Nie mają treści. Ani niczego. Koszt to dwa przecinek dwa przecinek dwa przecinek dwa przecinek dwa i tak do nieskończoności. Oto przykład takiego wiersza o Metinie. Dziękuję za uwagę. Gęgę.